Chłopaki tną kolejny zrąb. Ale ja w sumie nie chciałem o tym mówić, tylko mam przyjaciela. Chociaż tu go nie wiem, czy zobaczycie. Oj. Nie da się chyba. O, widzicie go? O. Ale okaz. Piękny jest. Ma ze trzy centymetry co najmniej. To nie da się tym telefonem zrobić fajnego ujęcia. O, teraz widzicie go? I tu ma muszkę. Będzie obiad. Spróbuję zbliżyć, ale tu mamy muszkę, a tu mamy jego mościa. Piękny jest. Także nie nudzi mi się. Nawet do, dokarmiam go troszkę, bo tak gryzą ślepaki i komary, że jak mi się coś uda upolować, to, to częstuję mojego przyjaciela. O, jeszcze jedno takie ujęcie. Piękne.